Budujesz swojego kampera? Jesteś na etapie wykonania stołu? Zobacz, co dla Ciebie przygotowaliśmy. W ofercie Motoblend mamy trzy rodzaje szyn montażowych do stołu, do kampera czy przyczepy. Pierwszym modelem jest to szyna PIN, szyna bardzo kompaktowa o małych rozmiarach, dedykowana do, do zabudów, gdzie stół mocuje się do szafki kuchennej, czyli na przykład do takich aut jak Volkswagen T sześć czy Renault Trafic. Szyna jest wykonana ze stali nierdzewnej inox. Można ją sobie według potrzeb przycinać, jeśli w naszym projekcie jest potrzebna krótsza. Ma i blokowane mocowanie blatu na, na szynie, jak również blokadę, blokadę przesuwu. I tak, jest to taki model dedykowany stricte pod zabudowy na, na małych autach. Kolejnym modelem jest szyna Stilo. Szyna jest aluminiowa, również można ją przycinać według potrzeb. Tutaj wszystkie okucia są takie otwarte, więc tutaj te śruby, śruby mocujące są widoczne po montażu, natomiast no, są, są głęboko schowane w tych, w tych elementach montażowych. Tutaj już blokady mocowania blatu nie mamy, natomiast, natomiast stół się blokuje poprzez założenie go na szynę. Przed przesunięciem w trakcie jazdy zabezpiecza nam go tutaj taki grzebień, który, który blokuje stół w razie, w razie hamowania. I takim najwyższym modelem w naszej ofercie jest szyna Mito. Ona ma kilka takich istotnych cech estetycznych. Wszystkie śruby montażowe ma schowane tutaj pod zaślepkami, bądź w części centralnej śruba mocująca jest schowana pod szyną, więc tutaj żadnych mocowań nie widać. Szyna też jest najbardziej kompaktowa względem chociażby wcześniej pokazywanej Stilo. Odstaje od ściany około centymetra, Stilo odstaje blisko dwa i pół centymetra. No i dodatkowo szyna Mito jest też dostępna w wariancie czarnym. Także tutaj też wszystkie funkcjonalności są jak w Mito, w Mito srebrnym, natomiast całościowo jest ona w kolorze czarnym. Mamy dostępne trzy serie nóg do stołów. Podstawową jest to noga Comet. Jest najbardziej kompaktowa, profil nogi jest najdrobniejszy, o najmniejszym rozmiarze, jest też najlżejsza ze wszystkich nóg. Ma system rozkładania oparty tutaj na takim sprężynowym zatrzasku, gdzie przesuwając ją sobie składamy bądź rozkładamy. Zajmuje mało miejsca pod stołem. Jest lekka, mała, dedykowana do zabudów na autach typu Renault Trafic czy Volkswagen T sześć, gdzie, gdzie ten stolik jest dość mały, głównie służy tylko do tego, żeby na nim coś postawić, a nie jest to raczej stół, stół biesiadny, ale mamy niską wagę i, i bardzo kompaktowy rozmiar. Kolejną wiodącą nogą jest noga Astro. Astro ma już masywniejszy profil względem serii Comet. Wszystkie okucia tutaj występują w różnych wariantach, są wykonane z wytrzymałego tworzywa sztucznego. W różnych wariantach dostępne są różne opcje: składanie pod blatem, składanie w połowie, regulacja wysokości, poszerzenie. Także tutaj jest, jest wiele wariantów. Również istnieje wariant odczepiania, gdzie możemy sobie na czas przewożenia stolika, jeśli go demontujemy na czas jazdy, pozostaje nam tylko ten element przymocowany do stołu, a nogę przechowujemy oddzielnie. Także oszczędzamy przestrzeń, przestrzeń podczas, podczas jazdy. I najwyższym modelem dostępnym w naszej ofercie jest seria Star. Seria Star ma najbardziej masywny ten profil. Jest też najcięższa, ale oferuje najwyższą stabilność stołu. Dzięki temu, że mamy właśnie szeroki profil. Wszystkie okucia są już metalowe względem serii Astro, gdzie, gdzie były plastikowe, i również mocowania do, do blatu stołu są, a, są metalowe. No, produkt taki e, wiodący, stosowany w zabudowach premium. Nogi z serii Comet na pierwszy rzut oka wszystkie mogą wyglądać identycznie i wiele cech mają wspólnych, natomiast są między nimi też różnice funkcjonalne i, i to Wam pokażę. Podstawowa w naszej ofercie jest noga Comet jeden. Comet jeden jest prosta, stale połączona z funkcją składania i to jest jakby cecha wspólna wszystkich nóg Comet. Natomiast tak jak tutaj widzimy, jeśli chcemy wykonać sobie taki krótki stoliczek, po złożeniu, mimo kompaktowego rozmiaru, ta noga nam wystaje poza stół. Może być to uciążliwe przy, przy transportowaniu. Dlatego też mamy w ofercie nogę Comet cztery, którą możemy w łatwy sposób odpiąć na czas przewożenia i wtedy tylko ten elemencik nam pozostanie przy stole, a ten możemy przewozić oddzielnie i nam nie koliduje. Ewentualnie mamy wariant Comet trzy, który wygląda tak samo jak Comet jeden, natomiast jest dostarczany z takim dodatkowym rozdzielanym elementem, który możemy rozczepiać i możemy tą nogę w dowolnym miejscu według potrzeb przeciąć, połączyć tym właśnie adapterkiem i mieć opcję dzielenia nogi. Gdybyśmy chcieli właśnie stół używać w dwóch różnych pozycjach wysokości, wtedy mamy za pomocą tego adapterka opcję skrócenia jej, bądź właśnie na czas transportu rozpinania na, na dwie części. Seria nóg Astro jest najszerzej reprezentowana u nas w sklepie. Dostępna jest w największej ilości wariantów. Warianty różnią się od siebie położeniem zawiasu, na którym możemy złożyć nogę, regulacją wysokości, poszerzeniem podstawy. W tym zakresie możemy dobrać nogę optymalną do naszej zabudowy. Noga może nam się składać właśnie pod blatem, Wtedy ona dość dużo odstaje, ale posiada od razu taką cechę, że możemy ją rozpiąć i przechowywać nogę oddzielnie, a tylko przy stole pozostaje nam zamocowany ten element. Może mieć właśnie wariant regulacji wysokości. Jeśli chcemy na przykład używać naszego stolika też na zewnątrz, to, to wtedy, wtedy mamy dodatkowo taką funkcję regulacji. Tu mamy regulację wysokości i dodatkowe poszerzenie, które dodaje nam takiej stabilności bocznej tej nodze. No i wariant składany w połowie to głównie do, kiedy chcemy robić z tylnej ławki dodatkowe łóżko, składamy nogę i wtedy stolik nam się obniża do poziomu, do poziomu siedziska. W serii Star e, mamy również kilka wariantów e, nóg, które e, dają nam różne funkcjonalności. Mamy nogę składaną z regulowaną wysokością, tutaj składaną w wariancie czarnym, e, czy właśnie składaną w połowie i dodatkowo demontowaną, e, demontowaną od blatu. Przy blacie zostaje nam tylko taki mały elemencik. E, Wkładamy, zaciskamy i noga już jest połączona ze stołem.